Marta Gogłoza, witam Państwa. Upalna pogoda nie odpuszcza, a synoptycy nadal ostrzegają przed gwałtownymi burzami. Zapraszam na szczegółową prognozę pogody. Najpierw pogodny wyż z nad krajów bałtyckich, a po południu front atmosferyczny związany z niżem bałkańskim będzie kształtował pogodę w Polsce. Nad przeważający obszar kraju z południowego zachodu docierać będzie rześkie powietrze atlantyckie, tylko na wschodzie, czyli u nas, zalegać będzie jeszcze upalne powietrze napływające z nad Morza Czarnego i Turcji. Początek dnia w kraju zapowiada się spokojny i słoneczny. Z upływem czasu uaktywniać się będzie front atmosferyczny, który na południowym wschodzie i południu przyniesie gwałtowne burze. Reszta kraju bez opadów i burz. Temperatura wahać się będzie od 25 do 32 stopni. W pierwszej części nocy na Lubelszczyźnie będzie jeszcze mocniej się chmurzyć, lokalnie może też zagrzmieć. Podczas burz spodziewamy się intensywnych opadów deszczu. Bliżej rana sytuacja zacznie się uspokajać. Na termometrach od 17 do 18 stopni. Do południa w całym województwie będzie pogodnie i dość słonecznie, wiatr prawie nieodczuwalny. Po południu słońca również nam nie zabraknie, ale uważajmy i bacznie obserwujmy niebo, bo zaczną się pojawiać pojedyncze, mocno wypiętrzone chmury, które przyniosą przelotne opady deszczu i lokalne burze z silnymi porywami wiatru i gradem. W najgorętszym momencie dnia najwyższą wartość na termometrach odczują mieszkańcy Zamościa, tu aż 34 stopnie. Ciśnienie spada w południe na barometrach 1014 hektopaskali. Biomet początkowo będzie korzystny, dopiero po południu nasze samopoczucie zdecydowanie się pogorszy. To teraz sprawdzamy kolejne dni tygodnia. Wtorek bez większych zmian, parno i niespokojnie. Następne dni dadzą nam chwilę wytchnienia, zwłaszcza czwartek, ale później od nowa zrobi się słonecznie, gorąco, niewykluczone, że będą przechodzić burze. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.